Neville Goddard, Siew i Żniwo. Część czwarta, rozdział piąty. Gra w życie. Znacznie prościej jest mi nauczyć dwudziestu ludzi, co dobrego powinno się czynić, niż samej być jedną z tej dwudziestki, podążającą za swoimi własnymi naukami. Szekspir. Mając to wyznanie z głowy, nauczę cię teraz, jak grać w grę życia. Życie jest grą, jak każda gra ma swoje cele i zasady. W zwykłych grach, które wymyślają ludzie, takich jak krykiet, tenis, basketball, piłka nożna i tak dalej, zasady mogą być zmieniane od czasu do czasu. Po uzgodnieniu zmian człowiek musi nauczyć się nowych zasad i grać w ramach przyjętych reguł. Jednak w grze w życie nie można zmieniać ani łamać zasad. Można w nią grać tylko w ramach jej uniwersalnych i niezmiennych reguł. Gra w życie toczy się na planszy umysłu. Grając w grę, pierwszą rzeczą, o którą zapytamy, to jaki jest cel i przeznaczenie, a drugą, jakie zasady nią rządzą. W grze w życie naszym głównym celem jest zwiększenie świadomości. Świadomości rzeczy o większym znaczeniu. A celem pobocznym jest osiągnięcie naszych celów, realizacja naszych pragnień. Jeśli chodzi o nasze pragnienia, zasady sięgają tylko tak daleko, by wskazać drogę, którą powinniśmy podążać, by je zrealizować, ale już same pragnienia muszą być indywidualną sprawą jednostki. Reguły rządzące grą w życie są proste, ale aby mądrze z nich korzystać, potrzeba praktykować je przez całe życie. Oto jedna z tych reguł. Jak człowiek myśli w swoim sercu, takim zaiste jest. Zwykle uważa się, że myślenie jest funkcją całkowicie nieokiełznaną i wolną, bez żadnych reguł, które by ją ograniczały. Ale nie jest to prawda. Myślenie porusza się według własnych procesów na ograniczonym terytorium z określonymi ścieżkami i wzorcami.
Myślenie podąża torami wytyczonymi przez twoje własne wewnętrzne rozmowy. Wszyscy możemy realizować swoje cele dzięki mądremu wykorzystaniu umysłu i mowy. Większość z nas jest zupełnie nieświadoma aktywności umysłowej, która się w nas toczy. Lecz aby z powodzeniem grać w grę życia, musimy uświadomić sobie każdą z naszych mentalnych aktywności, ponieważ ta aktywność pod postacią wewnętrznych rozmów jest przyczyną zewnętrznych zjawisk naszego życia. Każde próżne słowo, które wypowie człowiek, zda sprawę z niego w dniu sądu. Albowiem przez słowa Twoje będziesz usprawiedliwiony i przez słowa Twoje będziesz potępiony. Prawo słowa nie może zostać złamane. Kość z niego nie będzie złamana. Prawo słowa nigdy nie przeoczy wewnętrznego słowa, ani też w najmniejszym stopniu nie uwzględni naszej nieznajomości jego mocy. Ono kształtuje nasze życie tak jak my przez nasze wewnętrzne rozmowy kształtujemy życie w sobie. Czyni to, aby ujawnić nam naszą pozycję na planszy życia. W grze życia nie ma przeciwnika, jest tylko cel. Nie tak dawno temu rozmawiałem o tym z odnoszącym sukcesy biznesmenem, filantropem. Opowiedział mi pewną dającą do myślenia historię ze swojego życia. Wiesz, Neville, po raz pierwszy nauczyłem się co nieco o osiąganiu celów w życiu, kiedy miałem czternaście lat, a było to na szkolnym boisku. Dobrze biegałem i miałem świetny dzień, ale został mi jeszcze jeden wyścig, a miałem mocną konkurencję pod postacią jednego chłopca. Byłem zdeterminowany, by go pokonać. Pokonałem go, to prawda, ale kiedy miałem go na oku, wyścig wygrał trzeci chłopiec, który nie był uważany za realnego konkurenta. To doświadczenie stało się dla mnie lekcją, której naukę wykorzystuję przez całe swoje życie. Kiedy ludzie pytają mnie o mój sukces, muszę powiedzieć, że wierzę, iż dzieje się tak dlatego, że nigdy nie uczyniłem zarabiania pieniędzy swoim celem. Moim celem jest mądre i produktywne wykorzystanie pieniędzy. Wewnętrzne rozmowy tego człowieka opierają się na założeniu, że on już ma pieniądze. A jego niezmienne wewnętrzne pytanie brzmi, jak właściwie je wykorzystać?
Wewnętrzne rozmowy człowieka walczącego o zdobycie pieniędzy dowodzą jedynie ich braku. W swojej niewiedzy o potędze słowa buduje on bariery na drodze do osiągnięcia swojego celu. Ma oko na konkurencję, a nie na sam cel. Drogi Brutusie, lecz jeśliśmy zeszli do podwładnych roli, to nie gwiazd naszych, lecz nas samych wina. Juliusz Cezar. Jak światy zostały ukształtowane przez Słowo Boże, tak my, naśladowcy Boga jako drogie dzieci, tworzymy warunki i okoliczności naszego życia przez nasze wszechpotężne wewnętrzne ludzkie słowa. Bez praktyki nawet najgłębsza wiedza o grze nie przynosiłaby żadnych pożądanych rezultatów. Temu, kto wie, aby czynić dobro, czyli zna zasady, a nie czyni dla niego, dla niego jest to grzech. Innymi słowy, będzie chybiał i nie zrealizuje swojego celu. W przypowieści o talentach potępienie Pana dla sługi, który zaniedbał wykorzystanie swojego daru, jest jasne i jednoznaczne, a po odkryciu jednej z zasad gry w życiu, ignorując ją, ryzykujemy porażkę. Talent, który nie jest używany, podobnie jak kończyna, która nie jest ćwiczona, staje się słaby i w końcu zanika. Musimy być wykonawcami słowa, a nie jedynie słuchaczami, ponieważ myślenie podąża po śladach ustanowionych w naszych wewnętrznych rozmowach. To obserwując je, nie tylko możemy zobaczyć, dokąd zmierzamy na planszy gry w życie, ale możemy również, kontrolując i kierując naszymi wewnętrznymi rozmowami, sami to określić. Co byś myślał, mówił i robił, gdybyś już był tym, kim chcesz być? Zacznij myśleć, mówić i robić to wewnętrznie. Powiedziano ci, że jest Bóg w niebie, który objawia tajemnice. Musisz zawsze pamiętać, że niebo jest w tobie i aby uczynić krystalicznie czystym to, kim jest Bóg, gdzie On jest i jakie są Jego tajemnice.
Daniel kontynuuje. Sen twój i wizje głowy twojej są następujące. Ujawniają one tory, do których jesteś przywiązany i wskazują kierunek, w którym zmierzasz. Oto co zrobiła pewna kobieta, aby skierować tory myślowe, do których była nieszczęśliwie przywiązana. W kierunku, w którym chciała podążać przez dwa lata, trzymała się z dala od trzech osób, które najbardziej kochała. Pokłóciła się z synową, która nakazała jej opuszczenie domu. Przez te dwa lata nie widziała ani nie słyszała o synu, synowej, ani o wnuku, choć w międzyczasie wysyłała wnukowi liczne prezenty. Za każdym razem, gdy myślała o swojej rodzinie, a robiła to codziennie, prowadziła mentalną rozmowę ze swoją synową, obwiniając, obwiniając ją za kłótnię i oskarżając o egoizm. Po wysłuchaniu jednego z moich wykładów, był to właśnie wykład o grze w życie i o tym, jak w nią grać. Nagle zdała sobie sprawę, że to ona jest przyczyną przedłużającego się milczenia oraz że tylko ona może i musi coś z tym zrobić. Uznając, że jej celem jest dawna, pełna miłości relacja. Postawiła sobie za zadanie całkowitą zmianę swojej wewnętrznej mowy. Tej samej nocy w swojej wyobraźni skonstruowała dwa pełne miłości i czułości listy napisane do niej. Jeden od synowej, a drugi od wnuka. W wyobraźni czytała je w kółko, aż zasnęła w radosnym nastroju, tak jakby właśnie te listy otrzymała. Powtarzała ten wyimaginowany akt co wieczór przez osiem dni. Dziewiątego dnia rano otrzymała kopertę zawierającą dwa listy, jeden od synowej, drugi od wnuka. Były to pełne miłości, czułe listy zapraszające ją do odwiedzenia ich, niemalże odwzorowujące te, które mentalnie skonstruowała. Używając swojej wyobraźni świadomie i z miłością, skierowała tory, do których była przywiązana, w kierunku, w którym chciała iść, ku szczęśliwemu zjednoczeniu rodziny. Zmiana nastawienia to zmiana pozycji na planszy gry w życie. Gra w życie nie toczy się gdzieś tam, w tak zwanej przestrzeni i czasie. Prawdziwe ruchy w grze w życie mają miejsce wewnątrz, na planszy umysłu. Tracąc swoją duszę, duszę sw- swą znów znaleźć. Ku temu celowi umysł swój oddajesz. Lawrence Hausman.
Rozdział szósty. Czas, czasy i połowa czasu. I rzekł jeden do człowieka obleczonego w len, który stał nad wodami rzeki: jak długo jeszcze do końca tych cudów? I usłyszałem człowieka obleczonego w len, który stał nad wodami rzeki, jak podniósł prawą rękę i lewą rękę do nieba i przysiągł przez tego, który żyje na wieki, że będzie to do czasu, czasów i połowy czasu. Na jednym z moich wykładów wygłoszonych w Los Angeles na temat ukrytego znaczenia stojącego za historiami biblijnymi, ktoś poprosił mnie o interpretację powyższego cytatu z Księgi Daniela. Po tym jak wyznałem, że nie ma, nie znam znaczenia tego konkretnego fragmentu, pewna kobieta na widowni powiedziała do siebie: jeśli umysł zachowuje się zgodnie z założeniem, od którego zaczyna, to znajdę prawdziwą odpowiedź na to pytanie i przekażę ją Neville'owi. I oto, co mi powiedziała. Wczoraj wieczorem padło pytanie, jakie jest znaczenie słów czas, czasy i połowa czasu, zapisanych w księdze, księdze Daniela dwanaście przecinek sześć do siedem. Ostatniej nocy, zanim poszłam spać, powiedziałam sobie, istnieje prosta odpowiedź na to pytanie, więc założę, że ją znam, a podczas snu moje większe ja znajdzie odpowiedź i objawi ją mojemu mniejszemu ja we śnie lub wizji. Obudziłam się około piątej rano. Było zbyt wcześnie, aby wstać, więc pozostając w łóżku, szybko wpadłam w ten stan pomiędzy jawą a snem. I będąc w tym stanie, przyszedł mi do głowy obraz starszej pani. Siedziała w bujanym fotelu i bujała się tam i z powrotem, do przodu i do tyłu. Wtedy głos, który brzmiał jak twój, powiedział do mnie: rób to w kółko i w kółko, aż nabierze tonów rzeczywistości. Wyskoczyłam z łóżka i ponownie przeczytałam dwunasty rozdział Księgi Daniela. A oto intuicyjna odpowiedź, którą otrzymałam. Biorąc pod uwagę szósty i siódmy werset, ponieważ stanowiły one pytanie ostatniej nocy, poczułam, że jeśli szaty, w które odziane są postacie biblijne, odpowiadają ich poziomowi świadomości, jak nauczasz, to len musi reprezentować rzeczywiście bardzo wysoki poziom świadomości, ponieważ człowiek obleczony w len Stał nad wodami rzeki. A jeśli, jak nauczasz, woda symbolizuje wysoki poziom prawdy psychologicznej, to jednostka, która mogła po niej chodzić, musi naprawdę reprezentować wywyższony stan świadomości. Dlatego czułam, że to, co miał do powiedzenia, rzeczywiście musi być bardzo znaczące. Zadano mu pytanie, jak długo jeszcze do końca tych cudów? A jego odpowiedź brzmiała: czas, czasy i połowa czasu. Pamiętając moją wizję staruszki kołyszącej się w przód i w tył i twój głos mówiący mi rób to w kółko i w kółko, aż nabierze tonu w rzeczywistości, i pamiętając, że ta wizja i twoje instrukcje przyszły do mnie w odpowiedzi na moje założenie, że znam odpowiedź, intuicyjnie czułam, że pytanie zadane człowiekowi obleczonemu w len oznaczało, jak długo potrwa, aż cudowne marzenia, którymi się rozkoszuję, staną się rzeczywistością. A jego odpowiedź brzmiała: czyńcie to wciąż i wciąż, aż nabierze tonu rzeczywistości. Czas oznacza wykonanie wyobrażonej czynności, która zakłada spełnienie życzenia. Czasy oznaczają powtarzanie wyobrażonej czynności w kółko, a połowa czasu oznacza moment zasypiania podczas wykonywania wyobrażonej czynności, gdyż taki moment zwykle nadchodzi przed zakończeniem wcześniej ustalonego działania i dlatego można powiedzieć, że jest to połowa lub część czasu. Otrzymanie takiego wewnętrznego zrozumienia Pisma Świętego przez proste założenie, że rzeczywiście znała odpowiedź, było dla tej kobiety wspaniałym doświadczeniem. Jednak, aby poznać prawdziwe znaczenie czasu, czasów i połowy czasu, musi ona zastosować swoje zrozumienie w życiu codziennym. Nigdy nie brakuje nam okazji do sprawdzenia go, czy to dla nas samych, czy dla rzecz innych. Kilka lat temu wdowa mieszkająca w tej samej kamienicy co ja przyszła do mnie w sprawie swojego kota. Kot ten był jej stałym towarzyszem i był bliski jej sercu. Miała jednak osiem lat. Miał jednak osiem lat, był bardzo chory i cierpiał. Nie jadł od kilku dni i nie chciał się ruszyć spod jej łóżka. Dwóch weterynarzy obejrzało kota i powiedziało kobiecie, że nie można go wyleczyć i najlepiej będzie go natychmiast uśpić. Zasugerowałem, aby tej nocy przed pójściem spać stworzyła w swojej wyobraźni jakieś działanie, które wskazywałoby na to, że kot jest okazem zdrowia.
Poradziłem jej, żeby robiła to w kółko, aż nabierze tonów rzeczywistości. Obiecała, że to zrobi, jednakże albo z braku wiary, albo w moje rady, albo z braku wiary we własne możliwości przeprowadzenia wyobrażonego, wyobrażonego działania, poprosiła siostrzenicę, aby spędziła z nią noc. Prośba ta była skierowana po to, aby w razie gdyby do rana kot nie wyzdrowiał, siostrzenica mogła zabrać go do weterynarza, a ona, właścicielka, nie musiałaby sama stawać przed tak strasznym zadaniem. Tej nocy usadowiła się w fotelu i zaczęła wyobrażać sobie, że kot bawi się obok niej, drapie meble i robi wiele rzeczy, na które normalnie by mu nie pozwoliła. Za każdym razem, gdy zauważała, że jej umysł odszedł od ustalonego wcześniej zadania, które polegało na zobaczeniu normalnego, zdrowego, rozbrykanego kota, przynosiła swoją uwagę z powrotem do pokoju i zaczynała swoje wyimaginowane działanie od nowa. Robiła tak w kółko, aż w końcu, w poczuciu ulgi, zapadła w sen, wciąż siedząc w swoim fotelu. Około godziny czwartej rano obudziło ją miauczenie kota. Stał przy jej fotelu. Po zwróceniu na siebie uwagi zaprowadził ją do kuchni, gdzie błagał o jedzenie. Przyrządziła mu odrobinę ciepłego mleka, które szybko wypił i dopominał się o więcej. Kot ten żył sobie wygodnie jeszcze przez pięć lat, kiedy to bez bólu i cierpienia naturalnie zmarł w śnie. Jak długo jeszcze do końca tych cudów? Czas, czasy i połowa czasu. We śnie, w nocnym widzeniu, gdy sen głęboki spada na człowieka i w czasie drzemki na łożu, on otwiera ludziom uszy i pieczętuje ich pouczenie. Koniec części czwartej książki Neville'a Goddarda Siew i Żniwo.